Witam wszystkich na kanale Świat Boni to i Owo. Słuchajcie, mój mąż jest na diecie ketogenicznej i naprawdę nie wiedziałam, co mam wymyślić na te święta, żeby miał troszeczkę takiej świątecznej atmosfery, bo on nie je żadnych słodyczy, kompletnie nic. No więc cóż, a że kiedyś już robiłam coś podobnego, mówię tutaj o tych kokosankach, to stwierdziłam, miałam białka, zrobię takie kokosanki. I to są, kochani, kokosanki tylko z dwóch składników, ale uwierzcie mi, wyszły naprawdę pyszne. I mojego autorstwa ciasteczka, które można powiedzieć, że wymyśliłam na wizji. I jak je robiłam, pokażę Wam. To są ciasteczka orzechowe ze śliwką, z czekoladą. Bez mąki, bez cukru. Zapraszam do oglądania. Ale zanim zabierzemy się za oglądanie mojego przepisu, mojego odcinka, to mam do Was taką serdeczną prośbę. Zatrzymajcie na chwilę ten odcinek, zróbcie mi tą przyjemność na święta, zasubskrybujcie mój kanał, wciśnijcie dzwoneczek, bo bardzo mnie to motywuje do kręcenia dalszych filmów. Jeśli Wam się to podoba, będzie mi bardzo, bardzo miło. Także teraz już naprawdę <laughs> zapraszam na oglądanie. Dzisiaj upieczemy sobie małe co nieco dla mojego ketogenicznie odżywiającego się mężczyzny na święta, bo on ani cukru, ani mąki, nic z tych rzeczy. A mam tutaj białka i tak jak już przy pieczeniu śnieżki mówiłam, że wykorzystam je sobie do kokosanek i dzisiaj tak zrobię. Do tych małych kokosanek potrzebne mi będzie tylko dwa składniki. Białko i wiórki kokosowe. Białka mam 4 wiórki kokosowe, 200 gram. Lekko już je posoliłam. Przeleję je teraz do miksera i ubiję z tego pianę. Połączymy się, jak będzie gotowa. Jajeczka nam się ubiły i słuchajcie, wydaje mi się, że to jest najmniej skomplikowany przepis, jaki można sobie wyobrazić. Bo teraz po prostu tylko to weźmiemy, wsypiemy sobie tutaj nasze wiórki i ładnie zamieszamy.
Ja nie dodaję tutaj żadnych słodzideł, niczego, bo my, no ja to jeszcze ja, ale mąż to się bardzo wystrzega tego, bo to jest taka ścisła ketogeniczna dieta. Także o, mamy coś takiego. I teraz małą łyżeczką na wcześniej przygotowaną blaszkę powykładam sobie tutaj te mini ciasteczka. I słuchajcie, to nie musi być jakoś bardzo artystycznie, bo to nie o to chodzi. One się fajnie tak zezłocą, one będą miały fajny smak. Jadłam już takie, wiem, że będą miały. Także tu powyciągamy sobie małą łyżeczką. O, leciutko możemy przycisnąć, żeby nam się potem to nie rozsypało. Będę dzisiaj zabierała się też za zrobienie ciasta kruchego na makowiec. I wiem, że w tym przepisie są do wykorzystania też tylko żółtka, więc ja sobie z tych białek jeszcze też wykorzystam i zrobię też podobne ciasteczka, tylko z mielonymi orzechami. Nałożę to wszystko i do pieca. Wyjęłam nasze kokosanki z pieca, wyszła taka porcja i uwierzcie mi, że one naprawdę są smaczne, mimo że nie są słodkie. Takie do kawki idealne, do przechrupania. I teraz to jest taki mój autorski teraz przepis, bo wymyśliłam sobie, że skoro kokosanki tak wyszły mi i są takie fajne, to może też zrobię na bazie białek z orzechów. I zmieliłam sobie tutaj w Thermomixie 200 gram orzechów makadamia. Orzechy makadamia mają najmniej węglowodanów. I kilka śliwek suszonych. Ja suszyłam nasze śliwki, także one są też bez żadnych tam konserwantów, bez niczego, te śliweczki. I tak samo jak robiliśmy z kokosankami, mam tu 4 białka, lekko już posolone. Wleję to do miski.
Włączę poza wizją i jak się ubije, to będziemy się łączyć dalej. Białka nam się ubiły. Będziemy je delikatnie mieszać z tymi orzechami i z tymi śliwkami, ale żeby to już wstępnie tutaj było pomieszane, żeby za dużo nie majtać w tym białku, to wymieszam te śliwki osobno tutaj już z tymi orzechami. O. I teraz bierzemy nasze białka. Trzymajcie kciuki, żeby nam się to udało. <laughs> Wsypiemy delikatnie tu i ładnie pomieszamy. I jedziemy do pieca. Nasze ciasteczka się upiekły. Jestem zaskoczona, że tak fajnie wyszły. W ogóle nie straciły swojego kształtu. Na ten moment są mięciutkie, ale ja wiem, że one jeszcze troszeczkę stwardnieją, ale w środku są miękkie. I teraz tak sobie wymyśliłam, że skoro to są święta, to niech na tym będzie jeszcze troszeczkę takiej czekoladki. I do tej czekolady dodamy odrobinę przypraw korzennych, żeby nam tak pachniało pierniczkiem, świętami. Myślę, że to będzie smaczne. Do tego weźmiemy, do zrobienia takiej polewy weźmiemy sobie pół kostki masła. Pół kostki masła. Weźmiemy dwie łyżki takie, ale to jak masło się roztopi. Czyli roztapiamy sobie to masełko, dodajemy dwie łyżki duże stołowe kakao, małą łyżeczkę przyprawy piernikowej. Mieszamy do połączenia składników i jak lekko przestygnie, polejemy sobie po tych ciasteczkach.
Mamy czekoladkę naszą. Już jest taka prawie gęsta. I teraz te ciasteczka do góry tak sobie troszeczkę tą czekoladką możemy polać. One nie muszą być całe polane, ważne, żeby miały taki akcent czekoladowy, taki smak. Coś takiego innego. O. W czekoladzie też nie ma cukru. Ona jest gorzka, gorzka. <laughs> Jak ktoś od dłuższego czasu jest na diecie ketogenicznej, to uwierzcie mi, że w ogóle nie brakuje tego słodkiego smaku. Ale te inne smaki typu orzechy, tutaj ta śliwka odrobinę słodyczy da może, ale niewiele. Te przyprawy to robią tutaj robotę i to naprawdę jest smaczne. Dałam już mężowi jedno do spróbowania, stwierdził, że bardzo dobre. Czego chcieć więcej? Możemy jeszcze podokładać, bo nam zostało czekoladki. To dość szybko zastygnie i będziemy mogli sobie to schować. I na święta jak znalazł. Poczekamy, aż ładnie zastygną.
Na tym kończymy ten odcinek. Wy sobie oczywiście możecie dosłodzić te przepisy. Życzę wszystkim udanych wypieków i do zobaczenia. Pa, pa!